Ani razu w ciągu ostatnich 4 lat przedstawiciel Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin nie został zaproszony do debaty do telewizji publicznej, nawet w ośrodku regionalnym. To ja się wobec tego pytam, czy nie było o czym dyskutować? Ano było. Przecież to Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin przedstawiło do wszystkich sejmików wojewódzkich petycję o wprowadzenie Karty Praw Rodziny Jana Pawła II. Wszystkie sejmiki oczywiście tą naszą inicjatywę odrzuciły, natomiast nie było debaty. Dlaczego żaden ośrodek telewizyjny telewizji publicznej nie zaprosił do studia przedstawiciela Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, aby mógł poinformować mieszkańców, że jest taka inicjatywa, nie zaprosił przedstawiciela PiS-u, żeby się mógł publicznie wypowiedzieć, Platformy Obywatelskiej czy SLD. No, te nasze pozytywne społecznie inicjatywy się wycisza i to nie jest fair w stosunku do rozwoju demokracji. My mamy swój program. Mamy program, w którym postulujemy wprowadzenie ław przysięgłych. Dlaczego, proszę księdza i proszę państwa? Dlatego, bo to po pierwsze kończy spór o tak zwaną praworządność z Komisją Europejską. W dalszej perspektywie uruchamia dla nas środki pomocowe, które są przecież nam należne i buduje jeszcze zaufanie społeczne do wymiaru sprawiedliwości. Na czym by to polegało? Losowo wybiera się 13 obywateli w danej apelacji sędziowskiej, w danym okręgu, który rozpatruje sprawy. 13 osób losowo wybranych przychodzi do sądu, w sądzie dowiaduje się do jakiej sprawy i to oni, tak jak było w II Rzeczpospolitej, podejmują decyzję, czy ktoś jest winny, czy ktoś jest niewinny. I co to powoduje? Że sędzia jedynie zarządza tym, jak wygląda, jak przebiega rozprawa i miarkuje ewentualny wyrok. No przecież to jest doskonały pomysł, który jest przecież zgodny z konstytucją.
I chyba w Stanach taki jest, tak? Czy gdzieś tam jest w świecie chyba taki system.
Jest ten system, oczywiście w krajach anglosaskich on funkcjonuje, natomiast przed wojną w Polsce również funkcjonował i on jest całkowicie zgodny z artykułem 182 Konstytucji, który mówi, iż to obywatele sprawują sprawiedliwość. Dlaczego nie pochylić się nad tym projektem? Dlaczego państwo o tym wielokrotnie nie słyszeliście? Ano dlatego, ponieważ jesteśmy cenzurowani.